Potrzebuję piekarnika do jedzenia. Mam tu pizzę. Na razie jest malutka, ale wystarczy podgrzać ją w mikrofalówce. To mój ulubiony posiłek. Spójrz, Robi. Jest prawie gotowa. Trzeba ją tylko podgrzać. Zaraz zrobi się dziesięć razy większa. Gotowa. Zobaczmy. Tak, to idealna pizza. Ojej, ciągle zapominam, że nie mam ust. Powinniśmy zaprosić sąsiadkę Barbie, żeby wpadła. Co? Jak się tu znalazłam? Barbie, to dla ciebie. Czy to pizza? Wygląda przepysznie. Wow! Ale dobra. Dziękuję, robocie. Mm, naprawdę pyszna. O rany, masz nawet psa. To takie słodkie. Ale tu przytulnie. Dziękuję za zaproszenie e, i teleportację.